Kochani, zebraliśmy się tutaj w jednym celu. Dzisiaj nie chciało nam się czytać e, książki, jaką jest Dżuma. Może ją czytaliście, może nie pamiętacie, chcecie sobie przypomnieć. Może macie za kilka dni maturę i, um, i chcie, chcecie sobie przypomnieć, żeby mieć więcej niż e, trzydzieści procent. Spoko, dwie opcje są dobre. Ja mam wyświetlenia, wy macie wiedzę. Lektura w miarę taka aktualna. Oni mieli sobie dżumę, my mamy koronawirusa. Szczury nam jeszcze po ulicach bieg- nie biegają, ale przynajmniej u niektórych. Akcja powieści rozgrywa się w czterdziestych latach dwudziestego wieku. E, utwór zaczyna się rankiem szesnastego kwietnia. Rok nie jest tak do końca określony. Wiemy tylko, że to jest rok e, tysiąc dziewięćset czterdziesty któryś, e, nie wiemy który. Wszystko dzieje się w Oranie. O Oran. Jakbyś coś orał, tylko N. No dobra, nieważne. I tego y, ranka szesnastego kwietnia doktor Rieux, sprawdzałam, jak się poprawnie czyta y, Rieux, czyli y, jak się dowiedziałam, Rieux z francuskiego, co y, oznacza w ogóle śmiać się. Także pośmiejemy się razem z lektury o śmierci. No to rankiem tego szesnastego kwietnia ten doktor Rieux, doktor śmiać się, doktor Rieux, widzi sobie martwe zwierzątko, a tym zwierzątkiem jest szczur. No i to, to jest taki kluczowy moment, który musicie znać, że jakiś Francuz o nazwisku Śmiać się yy, zobaczył zdechłego szczura i zaczęła się pandemia. Sorry, wtedy jeszcze epidemia. Yy, no więc w tym Oranie wybucha sobie ta epidemia dżumy. Na dziewięć miesięcy, czyli na okres ciąży, możecie sobie zapamiętywać to w ten sposób. E, miasto totalna panika, nikt nie wie, co się dzieje, miasto zamykają, jest totalny rozpierdziel, e, no bo nikt się tego nie spodziewał. No i najpierw ten Ryu zobaczył sobie szczurka, a później następne osoby zaczęły widzieć te szczury u siebie tam w domach, w firmach, na ulicach, a to nie były pojedyncze sztuki, tylko to było naprawdę masowe zdychanie szczurów. No to w sumie tak zaczęli sobie myśleć, ej, że coś jest nie tak, że jakby chyba wcześniej tak nie było, o, o co chodzi. No i tak w sumie jak już te szczury zaczęły sobie zdychać, to ludzie zaczęli też w tym samym czasie chorować. I jakieś tam pewne mądre osoby sobie stwierdziły, że dodadzą dwa do dwóch i powiążą to ze sobą. Ale też inne mądre osoby, takie jak na przykład lekarze czy władze miasta, yy, twierdzą, że no nie ma opcji, nie ma żadnej epidemii, no bo yy, wcześniej nie było, to czy, czemu miała być teraz jakaś epidemia czegokolwiek?
No i się mylili, nie? No i tak jak my teraz mamy, że gdzieś tam ktoś oblicza te y, liczby osób zakażonych koronawirusem, to u nich y, też był ktoś taki i sobie liczył, ile osób dziennie się zaraża i umiera. No i pewnego dnia doszło do tego, że ta liczba osób wynosiła już trzysta. trzysta osób dziennie. Co to są dla nas teraz za liczby, prawda? No i dobra, stwierdzili trzysta to taka sobie em, liczba w sumie już duża. Okej, zamknijmy miasto i zacznijmy z tym coś robić. Więc ogłaszają sobie stan epidemii i zamykają bramy miasta. No i teraz tak, e, ludzie oszaleli, ludzie zaczęli panikować, wstrzymano w ogóle komunikację pocztową, bo, e, bo mogły listy przenosić epidemię, także koniec. Nie ma też dostępu do swoich bliskich, którzy są za granicami miasta, także troszkę zaczyna już, ludzie zaczynają świrować, bo nie wiedzą, co się dzieje i co się będzie, co, co będzie się działo i, i nic nie wiedzą w sumie. Z racji tego, że ludzie lubią ze sobą gadać i panikować, to przy, były bardzo przeciążone linie telefoniczne, yy, więc sobie pomyśleli, że w sumie to odetną dzwonienie międzymiastowe. E, tak więc była przerwana też komunikacja telefoniczna. I na okres tej epidemii jedynym możliwym sposobem, żeby sobie przesłać do kogoś wiadomość, był telegram i to tylko i wyłącznie do dziesięciu słów. Także ludzie byli troszkę zirytowani, troszkę panikowali, zaczęło im odbijać. Jakby jeśli teraz wam się trafi dżuma na maturze, to bardzo y, fajnie dla was, ponieważ wiecie mniej więcej, co osoby zamknięte, które ciągle mają jakieś nowe nakazy, ciągle mają nowe informacje, nikt nie wie, co się dzieje i nikt nie wie, jak to wyleczyć za bardzo. Dopiero to przeżywaliśmy, a musimy o tym pisać, także jeśli będzie to w tym roku na maturze, to tak jakbyśmy pisali kartkę z pamiętnika. Tylko imiona się nie zgadzają. No to piszecie tam uczucia kierujące ludźmi podczas dżumy, rozdrażnienie, irytacja, yy, panika, niepewność i, jakie, i mnóstwo innych. No i dobra, ludzie sobie już troszkę popanikowali, troszkę im yy, odbiło i w końcu im się znudziło. I w końcu zaczęły się stany depresyjne, stało się przygnębienie, stało się, stała się po prostu bezradność. Widzieli, że bliscy im codziennie umierają, wiedzieli, że nie mają kontaktu z ludźmi poza miastem, wiedzieli, że coraz mniej im można, wolno e, i że w sumie to, to, że ich życie jest bez sensu. Tak jak teraz zamieniamy sobie na przykład stadio, stadiony w jakieś tam awaryjne szpitale covidowe, tak oni mieli gmachy publiczne zamienione w szpitale. Co jeszcze musicie wiedzieć, największy sprzeciw budziła na przykład izolacja chorych. Teraz my też mieliśmy o to parcie, że no nie wiem, yy, Nie możemy chodzić do umierającej babci, dziadka czy coś tam. No oni mieli to dokładnie to samo. Zmieniły się także pogrzeby. Na początku jeszcze rodzinka normalnie mogła sobie iść się pożegnać ze zmarłym. Później to ucięli i już znieśli tę ceremonię, tylko formalności i elo, do widzenia. Także teraz będę się posiłkować notatkami, jeśli pozwolicie. To zapamiętajcie, możecie sobie gdzieś tego użyć. Rodziny w tych pogrzebach nie uczestniczyły, bo odbywały kwarantannę. Zmarłych grzebano we wspólnych grobach, bez trumien. Zwłoki posypywano niegaszonym wapnem. No i gdy brakowało miejsca na tym cmentarzu, to zaczęto palić zwłoki w krematorium. Nieciekawa sytuacja, nie jeszcze nie taka tragiczna, to znaczy zła, ale no nieważne. Za chwilkę będzie gorzej i już mówię. Okradano domy, które były opuszczone przez chorych i tworzyły się bandy, które to organizowały. Gdy ta choroba zaczęła się wycofywać, to ludzie totalnie w to nie wierzyli. Nie spieszyli się z tą radością, pomalutku sobie um, przyzwyczajali się do tej informacji, no ale gdzieś tam pomalutku sobie ta nadzieja w nich kiełkowała. dwudziestego piątego stycznia prefekt wydał rozkaz, by przywrócić oświetlenie. Także tak, odcięto ich od światła. No, także jak już to oświetlenie wrócili, to mieli o, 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 fajnie. dwudziestego piątego stycznia, pamiętajcie. I już wtedy zaczęli się w sumie cieszyć. Oni im już odbiło, yy, bramy się otworzyły, ludzie zaczęli być szczęśliwi, uśmiechać i śmiać, tańczyć. Dzwony biły całe popołudnie. Także to, co musicie zapamiętać, e, rozłąka z najbliższymi, samotność, wygnanie, zagrożenie śmiercią, e, masowe groby, krematoria, zaciemnienie, braki żywności, e, trochę tak jak y, w czasie wojny. No i to, co wam teraz powiedziałam, to było takie y, streszczenie dotyczące w ogóle, co tam się w tej y, dżumie działo. To jest dosłownie liźnięte. I to, co musicie jeszcze wiedzieć, to y, bohaterowie, musicie wiedzieć, jak się nazywali, y, co tam robili, y, znać mniej więcej ich charakter. E, ten najważniejszy to jest ten doktor Rieux, czyli Bernard Rieux, po, franc- po polsku śmiać się. Zapamiętajcie, to może wam wejdzie. Ten Rieux generalnie był lekarzem. E, on strasznie dużo roboty tam odwalił. No ale dobra, był sobie lekarzem, ale też narratorem i autorem kroniki Oranu. On jest jednym z tych ogarniętych ludzi w tamte, za tamtych czasów, także jako jeden z pierwszych zobaczył w ogóle, że ta epidemia się zaczyna i łączył sobie to, że szczurki i choroby i y, śmierć to się jakoś tam łączy. On miał sobie żonkę. Mówię miał, bo już nie ma. Umarła. Tak, jego żona pojechała sobie dosłownie chwilę przed zamknięciem bram do uzdrowiska, bo była chora. E, uzdrowisko w górach. No i ten Rieux sobie sam, tam sam mieszka, przyjeżdża sobie jego mamusia i sobie nim zajmuje się, nim zajmuje, no bo wiecie, Yy, przecież facet bez baby sobie nie poradzi. Yy, nie posprząta domu. Możecie zapamiętać, że to, że ta jego mama była przy nim, yy, wspierało go na duchu, że dzięki niej miał siłę, no to takie pierdoły. Ryu generalnie życia prywatnego prawie, że nie ma. Cały swój czas poświęca na leczenie ludzi. Ciągle jest w szpitalu, ciągle leczy chorych, prawie nie śpi, pracuje nad siłę, ciągle tylko myśli, leczy, myśli, leczy. Osoba, która y, totalnie y, nie widziała opcji, żeby nie, nie pomagać w tamtych czasie, czasach, w tamtym czasie. I tutaj jest taki cytacik o tym właśnie, że nie wierzy w Boga. Skoro jednak śmierć ustanawia porządek świata, może lepiej jest dla Boga, że nie wierzy się w Niego i walczy ze wszystkich sił ze śmiercią, nie wznosząc oczu ku temu niebu, gdzie on milczy. No więc yy, on ogólnie gada tam o tym, że gdyby wierzył w Boga, to musiałby przestać się leczyć, bo wierzyłby, że on go yy, się leczyć, wszystkich leczyć, bo wierzyłby, że po prostu on ich ocali. Um, No. On generalnie jest człowiekiem, który ma silne poczucie obowiązku, to już powiedziałam przed chwilą. E, czyli no on uważa, że jego obowiązku jest walczyć z, z śmiercią, walczyć ze złem, walczyć z chorobą, yy, nie poddawać się. On strasznie w ogóle wierzy w ludzi i mówi tak, ludzie są raczej dobrzy niż źli. Fajnie. Miło z jego strony. No on nie jest głupi, ma świadomość tego, że szczepionek nie starczy dla wszystkich. Aha, mówiłam, że żona umarła? Mówiłam. No, także jak będziecie mieli, poszuka, szukać jakiejś osoby, która kocha ludzi, wierzy w ludzi, e, to doktor e, Ryu jest idealnym przykładem. Jakby ja chcę być z wami szczera, także nie łudźcie się, że to, co tutaj ode mnie usłyszeliście, wam wystarczy na maturę albo na sprawdzian. Absolutnie nie. Ja wam dałam po prostu taki pogląd na sytuację, która się tam dzieje. E, nie wiecie wszystkiego. Także... Mm, przeczytajcie sobie jeszcze o głównych bohaterach. Może powiem wam jeszcze po prostu motywy, które tam są. E, motyw zła, motyw lekarza, motyw apokalipsy, epidemii, motyw człowieka w obliczu zagrożenia, motyw śmierci, nie wiem czy mówiłam, albo motyw wiary, ale w coś, nie że w Boga. E, to też wam się może przydać. W każdym razie tak, ja was nie okłamuję, że to, co powiedziałam, jest wyczerpujące, bo <laughs> absolutnie nie jest. Jeśli was zaciekawiłam, super, cieszę się bardzo. Jeśli jesteście wzrokowcami i musicie to zobaczyć, to zapraszam was na swojego Instagrama, gdzie pojawi się notatka o dżumie. Miejsce, data, krótkie informacje, które są w sumie ważne i mogą wam się przydać. Możecie sobie je przepisać albo wydrukować, <laughs> jak chcecie. No i powodzonka, więcej niż trzydzieści procent rzeczy, papa.